Serdecznie witam. Sobota, 21 stycznia, po godzinie 17 w mojej kuchni. Robota w re, jak to mówią. Dzisiaj sobie zaplanowałem krokieciki. Tu gotowe, część już testowana na patelni. Jedynie słuszny tłuszcz. Oczywiście ciasto zrobione. A tutaj, jak to można rzec, w fazie produkcji i w fazie testowania. Smacznego wszystkim życzę. Przepis umieszczę troszkę później, może jutro. Farsz grzybowo-pieczarkowy z mięsem oczywiście, z dodatkiem kiszonej kapusty. No i tak to wygląda przy produkcji. Tu się dopiekają, a tutaj gotowe. Życzę wszystkim zdrówka. Do zobaczenia.